W mocy imienia Jezusa wszystko staje się nowe w Twoim życiu. Wierzysz w to? Zaufaj Panu, który nigdy Cię nie opuścił i w każdej chwili wyciągał swoje ramiona, aby Cię ratować. Nie pozwól się porwać złym uczuciom, które przychodzą jak silne fale, próbując Cię przewrócić. Proklamuj panowanie Jezusa nad swoim życiem, On przełamuje wszelką negatywną serię i odpędza pokusy, które starają się sprawić, abyś zrezygnował. Dla każdego myśli lub uczucia buntu proklamuj imię Jezusa. Dla każdej myśli lub uczucia porażki, przegranej, zniechęcenia, chęci ucieczki lub skrzywdzenia siebie, proklamuj potężne imię Jezusa. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, żadna zła siła nie jest większa od mocy Pana. Nad Twoim domem, nad każdym członkiem Twojej rodziny, wypowiedź imię Jezusa i pozwól, aby Jego moc przyniosła lekkość i pokój, ład i ukojenie pośród wszelkich burz. Nie ustawaj w wzywaniu imienia Jezusa i niech z Twoich ust nie wychodzą już słowa negatywne lub przekleństwa, ale dziękczynienie i błogosławieństwo. Czas łaski dla Ciebie i Twojej rodziny to właśnie dziś. Odrzuć szaty żałoby i bólu i przyoblecz się w łaskę i miłość Pana. Bóg jest zawsze wierny, a Jego miłosierdzie trwa z pokolenia na pokolenie. Idź bez strachu, pozwól się prowadzić Duchowi Świętemu, to od Niego przyjdzie mądrość i siła na każdą sytuację. Pij ze źródła wody żywej, którym jest Pan, a zobaczysz, że z Bogiem życie się nie zatrzymuje i że jest prawdziwy sens, by żyć. Napisz w komentarzach: Bóg jest wierny, a Jego miłosierdzie mnie uwalnia. Podziel się tą wiadomością ze swoimi przyjaciółmi i rodziną i rozsiewajmy błogosławieństwa Pana wśród wszystkich. Świętego i błogosławionego dnia dla Ciebie i Twojej rodziny. Amen.
Zmień swój dzień dzięki Minuty Wiary. Odkryj moc modlitwy dzięki naszej ekskluzywnej książce Minuty Wiary na lepszy dzień. Ten przewodnik duchowy jest idealnym towarzyszem na rozpoczęcie dnia w obecności Boga. Link znajduje się w przypiętym komentarzu.